Moi drodzy Państwo, witam w grze Abzu. Z tej strony oczywiście Mastersu piętnaście. No i słuchajcie, no tak jak mówiłem, nie zwalniamy tempa i przez długi, długi czas jeszcze go nie zwolnimy. Yy, tylko tym razem przed nami odskocznia od gier F P S, które ogrywam w tym roku, no już z miliard chyba ograłem, jeszcze bardzo dużo przed nami, uwierzcie mi. Więc no, y, Abzu, gra nietypowa, gra indie, słuchajcie, skupiająca się na oceanie, na takim artystycznym ujęciu oceanu, ale tutaj oczywiście wgrana jest, ym, bym powiedział, taka nutka science fiction, y, nu-, nutka tajemniczości, y, no i, no i do czego porównać tą grę, bo no ciężko, no umówmy się, bardzo ciężko tego indyka por-, porównać do czegokolwiek. No myślę, że kurczę, ej, do takiego Inside, Journey albo Limbo, tylko że na wesoło, słuchajcie. E, więc tak, mm, e, moi drodzy Państwo, e, może, może zauważyliście, <laughs> że tak trochę mówię, jakbym był, e, ciutek przygaszony. No trochę się zgadza, bo słuchajcie, okazało się, że nagrałem już, e, dwa odcinki, nie no w sumie to jeden odcinek z tej gry. E, sprawdziłem, jak to się nagrywa, no i okazało się, że Bandicam stwierdził, że nagle, e, podczas nagrywania obniżył mi mikrofon do czterdziestu trzech procent, podczas gdy mnie słychać dobrze, tak jak teraz, na dziewięćdziesiąt osiem procent, więc domyślacie się, że akurat tam byłem praktycznie niesłyszalny. No i tak, zgadza, zgadza się, pewnie słyszycie tutaj pewnego, pewien swoisty szum, no nie, ale na szczęście Abzu to jest gra, która stoi muzyką i ta muzyka absolutnie, e, ten szum wycisza, jest on niesłyszalny podczas centralnej gry. Więc moi drodzy, zagramy sobie od początku, no i jakby wiele, wiele, mm, gry nie zobaczyłem, dosłownie dwadzieścia pięć minut, coś takiego. E, Zresztą, e, powiem wam, e, już później, od jakiego momentu nie grałem. E, Gra urzeka, słuchajcie, muzyką i kolorami przede wszystkim. Mhm. W ten sposób. Dobrze. To słuchajcie, ja sprawdzę, jak to się wszystko nagrywa, tylko jeszcze. E, No i widzimy się in-game, więc ze dwu. Moi drodzy Państwo, wszystko na szczęście prawidłowo, dlatego też prawidłowo rozpoczynamy kolejną zajebiście pozytywną seryjkę na kanale.
A to jest pan Nurek. Raczej nie człowiek. A zatem, moi drodzy państwo, zanurzamy się. I w gruncie rzeczy tak będzie wyglądać cała gra, czyli ym, bardzo sugestywne kolory, raczej spokojne, z tego co y, jaskrawe, ale spokojne, ciepłe, y, przynajmniej y, póki co to wywnioskowałem, i w tle nastrojowa muzyka adekwatna do tego, y, w jakiej lokacji jesteśmy i co się dzieje obecnie z naszym panem Nurkiem. Moi drodzy, okej, W A S D to turn, tak jest, to się zgadza. E, Warto, myślę, napomnieć, że e, już pewnie się zorientowaliście, że ten let's play będzie niewiarygodnie wręcz spokojniejszy od innych. E, Co ja mogę Państwu powiedzieć? O, tutaj taka fajna rybcia jest i słuchajcie, my możemy tą rybcię dosiąść. Tego suma. Shift. Yes. Please. Oj, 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 panie sumie, zapomniałem holdować. Goliath Grouper. To może to nie jest sum, ty.
Uuu, dziu, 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 dziu. <laughs> No rybcie są naprawdę fajne. Przynajmniej tutaj, przynajmniej w tej grze. O, w ogóle może tutaj możemy się wynurzyć, nie wiem. Na to nie patrzyłem poprzednio. Natomiast wiem, że chyba tam będzie jakiś secret. Hmm, albo jeszcze nie tu. Dobra. O, i tam jest sobie taki dron chyba, czy mi się zdaje? Nie, nie wydaje mi się. To jest taki dron. I on nam będzie otwierał takie przejścia. O. Właśnie go aktywowaliśmy. Hmm. Hmm. Dobra. Bierzemy tego drona. I cyk. Następuje anihilacja przeszkody. No, a my wbijamy. Mhm. No i to był już chyba żarłacz biały, słuchajcie. Chyba tak. A my chyba nawet tą taflę glonów widzieliśmy z oddali. No tam nawet jakaś skała jest. No i fajnie. Ruszajmy więc niezwłocznie w głąb tej cudownej krainy. O, i to są takie miejsca, gdzie sobie pływały kontenerowce Orlena i, że tak powiem, troszeczkę tutaj wypuściły oleju do wody. I my teraz musimy to miejsce naprawić. No i tu się wbija w takie coś.
No i to troszeczkę wygląda jak taki Nexus na serwerze w Minecrafcie jakimś. Takim bogatym oczywiście. Au. Jestem płaszczką. No, ja mam jedno zasadnicze pytanie. Skoro te płaszczki wypłynęły do góry z wody i teraz... To po czym one teraz pływają? Czy to jest jakaś inna konsystencja, która nie jest wodą? Ale zakładam, że to woda. W zasadzie aktualnie możemy to nawet sprawdzić. O co z tym chodzi? A w ten sposób. Dobra, chyba zaczynam rozumieć. Tam na dole jest ten taki jakby właśnie ten hub, ten nexus, tak to nazywajmy. No i sobie z naszym bardzo fajnym, a czy zwinnym dronem ruszamy. A i tu są te meduzy. Mhm. Tu jest coś ciekawego, mianowicie.
Wedle mojej teorii, ty, to moim zdaniem to było tak, że kiedyś tu była cywilizacja pana Nurka, ale wtedy pana Nurka jeszcze nie było na świecie i ten ich świat zalało i oni się przenieśli i teraz po wielu latach gdzieś tam żyli sobie na innych planetach i urodził się pan Nurek i stwierdził, że powróci do korzeni, czyli powróci... O, a tutaj mamy w ogóle znajdźki. Widzę, że one się akurat zapisały. To sporo ich jest, tak szczerze. Widzę, że tu już dwóch chyba nie znalazłem. I czy mi się zdaje tak, że w ogóle chyba będzie sześć rozdziałów. Ale pewny nie jestem. No nic. Zobaczymy. No i pan Nurek sobie powrócił na tą planetę, no i tutaj zwiedza szczątki swojej dawnej cywilizacji. No ty, no raczej ta gra nie opowie tego nam wprost, co tu się wydarzyło. Więc musimy sami wysnuć jakąś teorię spiskową, takie mam wrażenie przynajmniej. No i jak to pierwszy raz <laughs> zobaczę, jak byłem tego pierwszy raz świadkiem, to się trochę przeląkłem, jak mam być szczery. A, bo wtedy ja miałem dwa drony, a tak mam jednego. Wtedy zebrałem dwa, pamiętam, no teraz coś pominąłem. Ale to akurat tutaj raczej nic się nie stanie, bo widzę, że to już jest koniec tego rozdziału praktycznie. No i tutaj mamy też taką cywilizację. Czy to już, prawda, nowoczesne. Pana Nurka. No tu jest za pan brat z tą technologią. Zaraz zobaczycie zresztą. Pa, panie Nurek, proszę się mnie słuchać. Ja powiedziałem coś. Tak. Ciup. No i my sobie w to wpływamy normalnie. Koniec gry. <laughs> Nie no, jeszcze nie. No i tak jakby drugi rozdział, moi drodzy. I teraz popłyniemy sobie z rybkami prądem. Jak w Nemo. Było coś takiego, pamiętam.
Co tak zamilkłem? Pewnie państwo pytają. No, tak jakby uważam, że nie zawsze jest potrzebny komentarz. O, widzę, że tutaj pan rekin dalej ciśnie. On nas obserwuje. Bada nas. Stara się wyczekać. Aha. No i tutaj sobie wypływamy też w taką fajną dolinkę. Taka rafa kolaro, kola, kolarowa, nie? Kora, koralowa, oczywiście, że koralowa, no. Ja nie umiem wymawiać takich słów kompletnie. No tutaj mamy poso- ten posąg jakiegoś rekinca. Właśnie. O, czekaj, może... Patrz, wcześniej tutaj nic nie zrobiłem z nim. Press enter to meditate. O. W A S D to switch. A, i możemy popatrzeć na rybki. O, te były w Nemo na przykład. A, i sobie patrzymy na ryby. Coral Trout. Ok, a tamto co było? A, przepraszam, to już gdzieś indziej. Yy, Azury Damsel... Damselfish. To jak? Bannerfish. A widzisz. To nie wiedziałem. O, kolejna bannerfish. Ale tak nie będziemy z osobna, mam nadzieję. <laughs> A tutaj? O, a ta rybcia jak się nazywa? Humphead Wrasse. No, ta rybcia jest fajna. O, coś zjadło. No takie, takie National Geographic. O, kolejną rybcię zjadła. Takie National Geographic bym powiedział. Omno, omnom, nom, no jaka głodna jest ty. Dobra.
Hmm. No, panie Nurek, no to chyba ciśniemy dalej, nie? Czekaj, jak ja tu wlazłem? A, przez... Mogę stąd wyjść? Powiedzcie, że mogę stąd wyjść. Nie! Czekaj, press enter to exit. Tak. Panie Nurek. Okej, dobra. To wiele tłumaczy. Dobra, i my będziemy potrzebować tutaj w ogóle w tej lokacji takiego drona. Zasadniczo. Który nam umożliwi ponowną anihilację przeszkody, by przejść dalej. No i tu są takie brzydkie coś, cośki takie. Ja do tego nie lubię. I patrzę, jak się schowały. Tchórze. Śmiecie. Nie no, ja nie, nie przepadam za takimi rzeczami, ale nawet nawet takie cusie w tej grze wyglądają nawet w porządku. A, no i są delfiny, to słuchajcie, ja mogę powiedzieć ciekawostkę związaną z delfinami, mianowicie rocznie trzy osoby zostają na, na świecie zgwałcone przez delfiny. Więc proszę uważać, tyle <laughs> państwu powiem, jak lecą państwo gdzieś tam na jakieś Malediwy, czy tam Bóg wie gdzie, jakieś, wiecie, w jakąś dzicz płyniecie, czy tam lecicie, gdzie są delfiny, to pamiętajcie, że może się to źle skończyć dla państwa po prostu dziewictwa. Więc proszę uważać na delfiny, bo licho nie śpi. No a tymczasem my dajwujemy w kolejny prąd morski. Zacnie. Ciup. Ciup. Nie wiem w sumie, co się robi poprzez zbieranie jakby tych y, ławic, ryb. No ale można to robić, więc ja to robię normalnie. Nie wiem, czy jakieś achievementy są za to, czy coś. No teraz chyba więcej zrobiłem jak ostatnio. Oj, to są te orki. Uwolnić orkę. Nawet uwolnić orki cztery. No, wydają takie dziwne odgłosy. Ja tam orek, podobnie jak delfinów, nie lubię. Gardzę powszechnie i tak dalej. <laughs> Nie, ale w tej grze to nawet okej. Nawet ujdzie. Słuchajcie. Uuu, a tą rybcie też kojarzę, tą taką, wiecie, tą z tym dziobaskiem takim, co była za nami i w sumie teraz jest przed nami i obok nas. O, rekin młot. No tak, no rekiny młoty, podobnie jak rekiny piły, absolutnie nie są zagrożeniem dla żadnych humanoidalnych istot.
Tak. Sobie zanurkowaliśmy z panami orkami, które w sumie zniknęły. No i dobra. No i zdaje się, że drugi level zakończony w tej grze. Bardzo fajnie. I znowu jakiś tankowiec, widzę, rozlał jakiś olej. W tej tutaj wyrwie, tak to nazwijmy. No to troszeczkę wygląda, jakby tutaj, nie wiem, coś uderzyło, jakby taki krater powstał, no nie? Ale z drugiej strony w sumie nie, w sumie mam wrażenie, że to zostało po prostu wydrążone przez cywilizację pana Nurka. I on teraz sobie zwiedza te takie antyczne ruiny jego niegdyś wspaniałej cywilizacji, która musiała uciec z tego świata, bo został zatopiony. To jest moja teoria. W każdym bądź razie. Au. No i znowu Nexus z Minecrafta. Takie ślimaczki sobie tam latają na górze i w ogóle. Y, aha, w ten sposób. No to my jeszcze takie dwa zrobimy i już, koniec gry? Nie, no nie mówcie mi tego. Moi drodzy państwo, tak nie może być. Czekaj, a tu tam... A tam jakby... Hmm, no nie wiem, zobaczymy. Ciup. Oddaliśmy cząstkę siebie, aby... No w sumie właśnie nie wiem, po co my to robimy. Może żeby przejść dalej, po prostu. Żeby odbudować tą część, powiedzmy. Powiedzmy. No i są orki. Mhm. No ale moi drodzy państwo, moi drodzy państwo, obawiam się, cholera jasna, że to już niestety w następnym odcinku. Stwierdzam, że te odcinki powinny być zdecydowanie krótsze, powinny być takimi mini jebaczami, akurat jeden dziennie, styknie, może nawet jeden na dwa dni, zobaczymy, jak to będzie się wstawiać. No a tymczasem y, oczywiście dziękuję Państwu za oglądanie, dzięki, że byliście. Mówił Mastersu piętnaście oczywiście, y, tak się nawet zrymowało. Y, no i y, widzimy się w drugim odcineczku, dlatego dzięki jeszcze raz, do zobaczenia, yo!